Dzień dobry, piękny dzień słonecznego lutego, właśnie wstaje słońce. Jest minus osiem czy dziewięć, nie dziewięć, minus dziewięć. Jesteśmy już znowu u Artura. Powrót, jak nie rowery, to motory. Dzisiaj pokażę Wam z bliska W F M-kę. Ona nie jest do sprzedania, kochani, ale jest w pięknym stanie, z opinią rzeczoznawcy. Na papierach, biała blacha, wszystko pięknie odrestaurowane, pali od strzała. Piękny, piękny, naprawdę wspaniała historia. Rocznik sześćdziesiąty. Super lampa oryginalna, no wszystko, coś pięknego. No jest opinia rzeczoznawcy, patrzcie, smar-, kalamitki, smarowniczki. No coś pięknego, coś pięknego, tu można się obejrzeć. A my przyjechaliśmy po włoską motorynkę Pula. Dokładnie nie pamiętam, ale zaraz Wam wszystko powiem tutaj. Słuchajcie, Velomotor to jest, S. Salazaro. Rocznik już Wam mówię, siedemdziesiąty piąty. No to muszę śmiało powiedzieć, że jest starsza troszeczkę ode mnie. Odrobinkę. No, także to jedzie dzisiaj z nami. Fajnie, cieszymy się. To jest następna e, z Motogno, Motognoli. Tak, tak, tak. Czyli też włoska Verona Italia, wyprodukowana motorynka w Italii. To jest rocznik, kochani, już Wam mówię, siedemdziesiąty drugi, czyli troszeczkę starsza. Ona jest troszeczkę wybrakowana. Tu jej tego brakuje, tamtego, ale świetny motocykl. Bardzo fajna włoska motorynka. Co można powiedzieć o Włochach, to robili motocykle, motorowery ze smakiem, bo one zawsze pięknie wyglądały, nie? Także tutaj, tutaj to jedzie do nas. Super się bardzo cieszę, bo ja lubię zwozić różne smakołyki. Moto Guzzi już Wam pokazywałem, słuchajcie. No i zaraz pakuję na przyczepkę. Zaraz Wam jeszcze Moto Morini pokażę. Eee, Biga, Big E D R K Dual Sport na jednym cylindrze, single cylinder osiemset S. Zaraz pakuję na przyczepkę, kochani. Bardzo się cieszę z tego modelu, bo bardzo mi się podoba. Zresztą ja zawsze byłem z, związany ze światem enduro. Po wypadku już musiałem odpuścić, ale jednak zamiłowania zostały. Sam smak do takich motocykli. Przyjechał też, ja tak popatrzę tu lekko z góry, Moto Morini, ale znalazł się już na niego klient. Fajnie, też piękny motocykl, taki trochę speedowy, w sensie do sportów. Nawet pokazuje to dokładnie siedzenie tego, tego motocykla, że taki był raczej sportowy. Piękny, piękny kolor, ale już niestety nie dla mnie. To nic. Zrobimy pewnie smak kiedy indziej, jak coś przyjedzie bardziej fajniejszego. Ja już Wam tu wszystko pokazywałem, ale jeszcze pokażę Wam Kawasaki, bo Kawasaki też jest dla, dla Was. Jeśli mielibyście ochotę, dawajcie znać. Jest na swapie, standardowo wychodził na czterdziestu pięciu koniach, tu jest sześćdziesiąt pięć koni. Ten sam silnik, silnik Kawasaki, tylko po prostu przerzucony, zesłapowany z mocniejszego modelu. Świetnie wygląda, piękny, no smaczek, kąsek dla miłośników Kawasaki.
No i na zakończenie wypadu krótkiego, szybkiego dzisiaj, bo, bo jakby niedziela, także niedziela jest dla nas, dla odpoczynku. Jeszcze Zaksik, czyli Sparta z silnikiem w kole, ro-, rower, można powiedzieć motorower, piękne kuferki, to już widzieliście wcześniej. No i to, co przyjechało już dzisiaj, zaraz będzie tutaj majstrowane, przy nim wszystko będzie zrobione. Zresztą tutaj właściwie to, to nie ma co robić, ale coś tam poczyścimy. Dziękuję Wam, że byliście dzisiaj ze mną. A, taki szybki filmik, ale cały czas rozbudowujemy kolekcję. Mieszamy tutaj w lewo i w prawo i dobrze się przy tym bawimy. To jest wspaniały nałóg. Hej!